Dzień dobry. Dzisiaj temat drugi ze strony siedemdziesiątej pierwszej, temat Zjednoczenie Włoch i Niemiec, z tym, że ten temat znajdziecie w dwóch odcinkach. Dzisiaj omówimy pierwszą część, czyli Zjednoczenie Włoch. Spróbujemy sobie opowiedzieć, jak ten proces przebiegał i jak się też zakończył oraz jakie były przyczyny. A przyczyny były bardzo proste. Po Kongresie Wiedeńskim, czyli na początku dziewiętnastego wieku, Włochy uległy takiemu rozbiciu. Podzieliły się na dużo mniejsze państewka. Największe było to, które znajduje się na północy, czyli Królestwo Sardynii, zwane inaczej Piemontem. Bardzo dobrze rozwinięte gospodarczo, silny teren, utrzymujący handel z Europą Zachodnią. Drugą częścią było Królestwo Obojga Sycylii, to co znajduje się na południu. Teren y, uboższy, handel również prowadzi, jednak nie jest tak dobrze rozwinięty jak ta część północna. Pomiędzy tą częścią północną a częścią południową zauważycie dużo mniejszych części, dużo państewek na tym terenie. I tak wyglądały Włochy na początku dziewiętnastego wieku. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku Włochy zaczynają przeżywać zjawisko zwane Risorgimento. Risorgimento, czyli jednoczenie. Pojawiają się koncepcje, żeby te Włochy jednak zjednoczyć, żeby stworzyć jedno silne państwo, bo tak naprawdę bez względu na to, w którym księstwie, księstwie mieszkamy, no to wszyscy mówią w języku włoskim, jest ta sama historia, kultura, tradycje, zwyczaje, czyli wszystko nas łączy, dzielą nas granice. I Włosi mówią właśnie o Risorgimento, o jednoczeniu się Włoch. Są dwie koncepcje jednoczenia. Pierwsza koncepcja była reprezentowana przez Camilla Cavour, który pochodził z północnych Włoch. Tutaj też te północne, czyli z Piemontu. Na północy mamy również króla Wiktora Emanuela drugiego. I Królestwo Piemontu uważało, że Risorgimento, czyli jednoczenie, powinno się jak najbardziej odbywać i powinno dotyczyć tych części północnych, no bo są to porównywalnie gospodarczo takie same części. Natomiast druga koncepcja, reprezentowana przez Giuseppe Garibaldiego, dotyczyła jednoczenia całego narodu włoskiego, całych Włoch, Włoch bez względu na to, w której części y, mieszkamy. Y, I jeszcze na dodatek y, Giuseppe Garibaldi, Garibaldi był zwolennikiem tego, że jak zjednoczą się całe Włochy, to odrodzą się w postaci republiki.
A pamiętajcie, że mamy na północy króla, więc będzie trzeba po prostu tego króla zdetronizować. Proces jednoczenia jest dosyć trudny, bo tu nie chodzi tylko o te księstewka, które są księstewkami włoskimi, ale mamy dwa tereny, mamy między innymi Lombardię, y, która będzie tutaj, i mamy Wenecję, która w tamtym czasie znajduje się w rękach austriackich. I Piemont zdaje sobie sprawę, że jest zbyt słaby, żeby odebrać Austrii te tereny, no bo jeżeli mamy jednoczyć chociażby według Piemontu północne Włochy, no to wszystkie ziemie włoskie, a nie wszystkie są w rękach Włoch. Więc Piemont zdaje sobie sprawę, że jest za słaby, żeby odebrać Austrii Lombardię i Wenecję. W związku z tym trzeba zacząć troszeczkę inaczej ten proces jednoczenia. I proces jednoczenia macie opisany na stronie <clears throat> siedemdziesiątej drugiej w postaci tutaj tych punktów, krok po kroku, jak ten proces przebiegał. Na samym początku, tak jak wspomniałam, Piemont jest za słaby, tak? Piemont nie jest w stanie sam zabrać Austrii, Lombardii i Wenecji, więc Piemont będzie szukał sojusznika. Szuka sojusznika wokół terenów, z którymi graniczy. I mamy trzy takie tereny. Mamy yy, Francję, mamy Szwajcarię, no i mamy Austrię. No wiadomo, że z Austrii chcemy zabrać, więc Austria nie będzie naszym sojusznikiem. No to nam zostaje albo Francja, albo Szwajcaria. Od razu uprzedzam, Szwajcaria nie będzie sojusznikiem w jakiejkolwiek wojnie, ponieważ od Kongresu Wiedeńskiego od tysiąc osiemset piętnastego roku Szwajcaria ma status państwa neutralnego. W związku z tym sojusznikiem może zostać Cesarstwo Francuskie. Piemont decyduje się w takim razie zawrzeć sojusz z Cesarstwem Francuskim, czyli zawrzeć sojusz z Francją przeciwko Austrii. Okej, tylko prosta zasada. Jeżeli Piemont chce zawrzeć sojusz z Francją, to tu na mapie bardzo musicie usilnie śledzić mapę. To na mapie będzie coś widać. Bo Francja musi coś z tego sojuszu mieć, tak? To nie jest tak, że Francja zawrze sojusz i ona będzie chętnie pomagała w wojnie z Austrią. Jak się przyjrzycie na mapie, to znajdziecie tutaj teren, który <clears throat> jest zaznaczony, jest oderwany troszeczkę od terenów włoskich i nazywa się Sabaudia. Okazało się, że w wyniku tego sojuszu Francja otrzymuje od Włoch Sabaudię i w zamian za to ma pomóc w wojnie z Austrią. I rzeczywiście ta wojna się zaczyna. I to jest pierwszy etap jednoczenia. Znaczy tak, możemy nazwać tak, że pierwszym etapem jednoczenia jest sojusz z Francją przeciwko Austrii. Teraz drugi etap jednoczenia, no to już będzie wojna yy, z Austrią, z tym, że to Austria tą wojnę zaczyna, dlatego że Austria jest zaniepokojona tym, tą wzmacnianiem się Piemontu i to yy, Austria wypowiada wojnę Piemontowi.
Austriacy przegrywają w dwóch bitwach. Przegrywają w bitwach, które się znajdują, moi drodzy, na północy. Proszę sobie znaleźć miejscowość Magenta, czyli Magenta i Solferino, tutaj w tym terenie. Austriacy przegrywają te bitwy i w efekcie Piemont odzyskuje Lombardię po tej wojnie. Tutaj jest jeszcze taka ciekawostka, którą warto się na chwilę zatrzymać i wspomnieć. Kiedy odbywała się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku bitwa pod Solferino, to po tej bitwie, <clears throat> gdzie bitwa przyniosła ogromne straty ludnościowe, na pobojowisko przybywa szwajcarski kupiec Henry Dunan, Dinan i mm, widząc tak wiele osób, które potrzebują pomocy, wiele osób rannych po tej bitwie, postanawia zorganizować pierwszą taką pomoc przedmedyczną dla tych rannych żołnierzy. <clears throat> I poruszony takim wydarzeniem, że, że ci ludzie zostawili, pozostawieni sami sobie, z własnej inicjatywy zakłada organizację, której celem będzie pomoc ludziom właśnie w takim pokrzywdzonym. I ta organizacja istnieje do dnia dzisiejszego, nazywa się Czerwony Krzyż. W Polsce działa jako Polski Czerwony Krzyż. Dobrze, ale mamy ten moment, że mamy sojusz z Francją, mamy wojnę z Austrią, w wyniku której Włochom udaje się odzyskać Lombardię. No to teraz trzeci etap. Trzecim etapem są powstania, powstania w środkowych Włoszech. Tak? Tutaj te środkowe Włochy zaczynają u siebie organizować powstania. Powstania oczywiście dążące do zjednoczenia. Obalono tam dotychczasowe rządy i zadecydowano w wyniku tych powstań, że te tereny środkowe przyłączą się do Piemontu, czyli do części północnej. Czwartym etapem będzie wybuch teraz powstań, ale powstań już w południowych Włoszech, czyli na samym tutaj dole. I teraz na czele tych powstań stanie Giuseppe Garibaldi. Ci powstańcy wspierają Giuseppe Garibaldiego, który organizuje armię złożoną z ochotników. Ta armia zyskuje swoją specyficzną nazwę Czerwone Koszule, ponieważ ubiera je w jednakowy strój. I Giuseppe Garibaldi organizuje akcję, akcję wymarszu tysiąca czerwonych koszul, wymarszu w stronę Neapolu, tak jak tu strzałki Wam będą wskazywały. I teraz Oddziały opanowały Neapol, w Królestwie Sycylii odbywa się plebiscyt i w wyniku tego plebiscytu mieszkańcy południa ogłaszają, że chcą przystąpić do północy, czyli chcą przystąpić do Piemontu. A pamiętajcie, dlaczego to jest tak ważna ta wyprawa Garibaldiego? Bo cały czas wygrywała ta koncepcja, że jednoczymy tylko te części północne. A tutaj się okazuje, że południe też chce się przyłączyć, musi wywołać takie powstania, musi udać się do Neapolu, zawalczyć o swoje. Odbywają się plebiscyty i rzeczywiście udaje się południe i zostaje przyłączone do Królestwa Piemontu. I w tym czasie Wiktor Emanuel drugi zostaje ogłoszony królem Zjednoczonego Państwa, czyli Królestwa Włoch. I tak naprawdę poza granicami mamy jeszcze dwie części. Jedne to będzie Wenecja, a drugie to będzie leżące w samym środku, jak popatrzycie na mapę, państwo kościelne. No i to państwo kościelne rzeczywiście jest tutaj problem, bo mamy północ zjednoczoną, południe się przyłącza, a to taki przerywnik w postaci państwa kościelnego. I <clears throat> dlaczego państwo kościelne nie jest wtedy przyłączone? Ponieważ na tamten moment w państwie kościelnym stacjonują wojska francuskie. Tak naprawdę rządzący Francją, Francją wówczas Napoleon trzeci nie chce, aby państwo kościelne zostało przyłączone do Królestwa Włoch. Włochy natomiast były zbyt słabe, żeby podjąć walkę ze swoim sojusznikiem, czyli z Francją, więc, że tak powiem, nie, nie historycznie odpuściły troszeczkę na chwilę ten temat. Postanowiły poczekać na dogodną sytuację międzynarodową i wykorzystać taką sytuację. I taka możliwość pojawia się pięć lat później, bo w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, kiedy Włosi, kiedy w ogóle mamy konflikt pomiędzy Prusami a Austrią, i Włosi wtedy postanawiają wesprzeć Prusów w wojnie prusko-austriackiej i zdobywają Wenecję, czyli pierwszy teren, o który wcześniej walczyli. Cztery lata później, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, wybucha drugi konflikt pomiędzy Prusami a Francją. I znowuż Włosi wspierają, yy, znaczy chcą wesprzeć yy, Prusy, natomiast Francja podejmuje pewien krok. Francja, wiedząc o zagrożeniu, wiedząc o wojnie z Prusami, wie, że potrzebuje bardzo dużo wojska i postanawia wycofać swoje oddziały z państwa kościelnego. Kiedy Francuzi wycofują oddziały z państwa kościelnego, wówczas Włosi zajmują ten teren, przyłączają ten teren, państwo kościelne przestaje istnieć. Państwo kościelne zostało ograniczone tylko do, do Watykanu i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku kończy się etap jednoczenia państwa włoskiego.
Zostaje wybrana stolica. Stolicą od tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku jest Rzym. Wcześniej mieliśmy inne stolice, ale to kiedyś może sobie opowiemy. Natomiast tu mamy nowe miasto Rzym i powstaje Królestwo Włoch. I w ten sposób omówiliśmy sobie proces jednoczenia Włoch. Na następnej lekcji opowiemy o drugim procesie, proces jednoczenia państwa pruskiego. Na tą chwilę dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.